A tu widzimy, jak pracuje ten obojniak, który e, bierze wszystko, co się rusza. Czyli facetów i baby. To jest, to jest obojniak. A. A tu ma takiego kolesia właśnie. Ej, pokaż gębę. O, to, to jest ten facet, co wszystko właśnie. O. No i, i wie, że żyje chłopak. Nie martwi się. Czy facet, czy kobieta. O, pokaż, pokaż jak... Yy, no nie, nie będę mówił tutaj za dużo.
Hi, Mom.
No i takie życie. No, je, jego koleś przychodzi o piątej i oni zawsze się obłapują, obmacują. No to są nie, niepoważni, kurczę, no. No trochę obciach jest, no ale co zrobić. Później przychodzi dziewczyna tak samo. No, i jemu nigdy nie zabraknie niczego. Czy baba, czy chłop. O, i, i bez przerwy nadaje, nadaje i zdjęcia sobie wysyłają, o. No, i tylko zdjęcia sobie tu wysyłają. Kobiety i facety, no. I nawzajem, dobra. Jest godzina czwarta w tej chwili, a tak wygląda właśnie tutaj nasz yy, store. Prawda, niech każdy zobaczy sobie. No, tak wygląda właśnie tu nasz store. Tu mamy komputery, jeden, dwa, trzy, tam jest czwarty. No i to sobie jakoś radzimy. A to jestem właśnie ja, wasz przedstawiciel tutaj, który zajmuje się właśnie tymi obojniakami i ich sprowadza na porządną drogę. Tych obojniaków, no, no mamy też tu jednego talibana, to też go tutaj wezmę chyba, odstrzelę go, tego talibana. To za bardzo panoszy się i straszy nas, katolików. No dobra, no na razie.